My name is Michał Brzozowski, I'm from Poland, Motovoyager kropka p l. Chciałoby się powiedzieć stary, dobry znajomy Versys tysiąc, tym razem sto. Versys tysiąc sto. Bardzo dobry motocykl, to już był. Versys tysiąc naprawdę był rewelacyjnym motocyklem, jest nadal rewelacyjnym motocyklem, co też udało mi się sprawdzić podczas tego testu. Motocykl, który w porównaniu takich różnych motocykli Adventure w dwa tysiące dwudziestym roku, naszym wielkim porównaniu, pierwszym wielkim porównaniu dziewięć recept na turystyczne enduro, zajął trzecie miejsce, zaszczytne trzecie miejsce. Bardzo byliśmy wtedy zdziwieni, że pokonał mocniejszą konkurencję i byliśmy w szoku, jak dobrze jeździ ten motocykl. Otóż okazuje się, że dokładnie cztery lata później, no ale dla Was to będzie pięć lat, bo to jest model dwa tysiące dwudziesty piąty, więc dostępny będzie w sprzedaży najprawdopodobniej od przyszłego roku. Ten motocykl robi parę rzeczy jeszcze lepiej. No ale wróćmy do początków. Co zmieniono przede wszystkim w tym motocyklu? Jak widzicie, bryła tego sprzęta jest cały czas taka sama, bardzo podobna, co wyjaśnię później, dlaczego tak, dlaczego tak jest. Zegary, owiewka, szyba, cały tutaj ten, ten front, lampa, wszystko jest bardzo podobne, jak nie takie samo. Rama oczywiście, siedzenie, kufry, to wszystko jest takie same. No i bardzo dobrze, bo to był naprawdę dobry motocykl, nie było co poprawiać rzeczy naprawdę świetnych. Co poprawiono? Poprawiono przede wszystkim silnik, ale to tak naprawdę wymogło Euro pięć plus, czyli nowa norma, która będzie nam jaśnie panowała od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli Kawasaki chciało utrzymać ten motocykl w sprzedaży, to musiało zrobić coś z silnikiem, żeby spełniał tę jeszcze trochę wyśrubowaną normę, a przy okazji przewieziono kilka zmian. Silnik wzrósł, jeśli chodzi o pojemność, teraz z tysiąca czterdziestu trzech centymetrów pojemności. Przy tej okazji przewieziono kilka zmian. Silnik, a raczej jego pojemność, wzrosła o kilkadziesiąt centymetrów. Z tysiąca czterdziestu trzech mamy teraz, chciałoby się powiedzieć, pełne tysiąc sto, ale nie, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Osiągnięto to zwiększeniem skoku tłoka dokładnie o trzy milimetry. Zmieniły się też wałki rozrządu, zmieniło się sterowanie silnikiem, co też dało nam Większe, więcej sosu po środku, czyli moment obrotowy został taki sam, moc wzrosła do stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, natomiast moment obrotowy między trzy a siedem czy cztery a siedem tysięcy obrotów jest go po prostu dużo, dużo więcej i to czuć. I to jest, wydaje mi się, największa zmiana, jeśli chodzi o porównanie Versysa tysiąc do Versysa tysiąc sto.
Pierwsze wrażenia z jazdy. Straszliwie elastyczny silnik. Tak naprawdę nie ma obrotów, z których on by nie piął się do góry, nie przyspieszał. I bardzo, ale to bardzo dobrze działający quick shifter. Ja nie wiem, czy jeszcze, czy kiedykolwiek jeździłem na motocyklem, który by miał tak dobry quick shifter. Rewela.
Zresztą zobaczcie, co uważam, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch motocykli jeden do jednego.
Pierwsza różnica, od razu widoczna, jest U S B A za pomocą przetyczki, no ale U S B C nie ma fabrycznego, pięknego z napisem Kawasaki. Ale to dobrze, że nie ma. Prześwit w zakręcie. Zobaczcie, tutaj w Versysie tysiąc sto mamy bardzo krótki ten, nazwijmy to czujnik, ta śruba, która pierwsza trze w razie jak zaczynamy się składać w zakręt. Natomiast w Versysie tysiąc mamy tę śrubę, popatrzcie jak śmiesznie przedłużoną, ona jest dłuższa o jakieś półtora centymetra. Znaczy to, że przechwyt, prześwit w zakręcie, w złożeniu jest lepszy i większy w tysiąc sto. No bym tego nie wymyślił, jakbym na oczy sam nie zobaczył. Natomiast jeśli chodzi o mm, różnicę w jeździe między Versysem tysiąc a Versysem tysiąc sto, to odczuwalna jest rzeczywiście moc silnika, moment tak naprawdę oddawany podczas jazdy i żeby uzyskać moment obrotowy, właściwie przyspieszenie, no i moment obrotowy też podobny, no to tutaj możemy mieć cztery tysiące obrotów, tutaj pięć, tutaj trzy, tutaj cztery, tysiąc, tysiąc pięćset różnicy, żeby mieć te same odczucia z jazdy. Dodatkowo quick shifter, no niesamowity, tutaj quick shifter działa na szóstkę, tu z kolei działa na pięć plus, także to też nie jest źle, ale ewidentnie to zostało poprawione. No i siedzenie. Wyżej siedzi się na oryginalnym siedzeniu standardowym na Versysie tysiąc sto niż na oryginalnym standardowym siedzeniu Versysa tysiąc. No, mam, mam takie odczucie, no i to jest zgodne z prawdą. Reszta, jeśli chodzi o prowadzenie się tych motocykli, bardzo, ale to bardzo podobna, choć bardziej skrętny wydaje się być Versys tysiąc sto. tysiąc jest troszeczkę bardziej ociężały, ale to też zwalam na to, że motocykl, którym jechałem, jest w tej wersji Grand Tourer z centralnym kufrem, no i bardzo możliwe, że Konrad ma w nim jakieś, w nich jakieś swoje prywatne rzeczy, skarby.
Skarby.
Mówi, że skarby. No dobrze, no to, to tak wygląda na żywo porównanie tych motocykli.
Versys tysiąc sto naprawdę y, zrobił na mnie bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie, ale w tym miodzie jest trochę dziegciu.
Ech. No ale to też jestem w stanie niektóre z tych rzeczy wytłumaczyć. Natomiast największym, największą wtopą w tym motocyklu jest e, port ładowania U S B, U S B C. To, co zrobili Japończycy, to jest jakiś żart. Ogólnie rzecz biorąc, no zobaczcie, jak to wygląda. To jest, wygląda, jakby to było całkowicie rzemieślniczo dodane.
Kawasaki na prezentacji pochwaliło się, że zrobili U S B C w tym motocyklu. No ja przez dłuższy czas się zastanawiałem, co to jest. Myślałem, że to jest ładowanie TomToma jakieś, ale nie.
No nie. No po prostu. No nie.
Ale okazuje się, że jest to oryginalne akcesorium Kawasaki i tak też to zrobiono. No można to hejtować przez cały dzień, no ale ja postaram się wytłumaczyć, dlaczego tak to jest. Dlaczego też szyba nie została poprawiona i od tylu lat podnosi się ją w ten sposób, że zrobienie tego podczas jazdy jedną ręką jest praktycznie niemożliwe. Mówię praktycznie i teoretycznie. Nie, teoretycznie niemożliwe, bo praktycznie jest możliwe. Zrobiłem to podczas jazdy na autostradzie, podczas gdy włączyłem sobie tempomat. To wszystko wiąże się z tym, że każdy z tych elementów potrzebuje nowej homologacji. Trzeba sprawdzić, czy dany element poprawiony jest bezpieczny, czy spełnia jakieś tam wymogi Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że Kawasaki stwierdziło, że ważniejsze, ważniejsza jest cena, żeby utrzymać cenę i ten motocykl mamy, powiedzmy, nieobiecane, ale jest najprawdopodobniej tak, czy będzie tak, że ten motocykl będzie w tej samej cenie cały czas, czyli tysiąc sto będzie kosztował tyle samo, co do tej pory kosztował tysiąc. Cen nie będę wymieniał, bo, bo macie je na stronie. One też, no mam nadzieję, że się nie zmienią, ale też są różne ze względu na różne modele tego motocykla, bo jeśli chodzi o Versysa, mamy Versysa tysiąc w tym momencie sto, mamy Versysa tysiąc sto S i Versysa tysiąc sto S E, najwyższy model, które dodatkowo mogą być wyposażone w pakiety Tourer, Tourer Plus i Grand Tourer. Też nie będę tego wymieniał, wszystko będzie na stronie internetowej, różni się po prostu, różnią się te motocykle wyposażeniem. Przede wszystkim tym S K i S E mają wyświetlacz T F T, podstawowy Versys tego nie ma. Dodatkowo Tourer ma tylko boczne kufry i parę gadżetów, Tourer Plus ma boczne kufry i jeszcze więcej gadżetów, a Grand Tourer ma kufry boczne, światła przeciwmgielne, które też są wcześniej w tamtych gadżetach, tankpady, nie tankpady, no i dodatkowo jeszcze kufer centralny. Trochę tych rzeczy jest. Natomiast jak jeździ ten motocykl, bo może o tym powinienem się skupić i na tym, na tym powinienem się skupić i o tym powinienem mówić. Jest mi na tym sprzęcie bardzo wygodnie. Ważę dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, mam wzrostu metr dziewięćdziesiąt, więc jestem kawał chłopa i mieszczę się za tą owiewką. Całkiem cicho mi jest za, za tą owiewką, jeżeli podniesiemy ją wyżej. Natomiast jeżeli dodałbym jeszcze deflektor, na pewno byłoby jeszcze lepiej, więc tutaj brawa za aerodynamikę.
Ten motocykl bardzo fajnie hamuje, super przyspiesza. W tym momencie naprawdę, ja mam taką teorię, że sto dwadzieścia koni to jest absolutnie wystarczająco, jeśli chodzi o moc motocykla. Więcej całkowicie nie potrzebujemy, no ale było sto dwadzieścia, jest sto trzydzieści pięć i jest rzeczywiście miło. Więc ten silnik oddaje moc, a przede wszystkim moment obrotowy naprawdę bardzo fajnie i w tym przedziale właśnie cztery siedem tysięcy obrotów, no czuć tutaj ten sos, no czuć, czuć ten moment obrotowy, odkręcamy gaz i motocykl przyspiesza. Nie potrzebowałbym, żeby ten silnik był jakiś mocniejszy, biorąc pod uwagę, że pamiętajmy, to jest motocykl turystyczny ważący trochę ponad dwieście pięćdziesiąt kilogramów, ale nadal jest to motocykl turystyczny, więc nie potrzebujemy od niego osiągów sportowych. Sportowcem on nie jest, natomiast każdy motocykl, który ma, szczególnie w dzisiejszych czasach, czterocylindrowy rzędowy silnik i to jeszcze ponad stukonny, tego sportu trochę w sobie ma i w Versysie tysiąc sto jak najbardziej też tak jest. Można się złożyć w zakręt. Ja złożyłem się do czterdziestu pięciu stopni zarówno w lewą, jak i w prawą stronę. I no tutaj ciekawostka, składając się w lewo przytarłem podnóżek, składając się w prawo nie przytarłem go, więc mimo tego, że kąt był złożenia taki sam, więc tutaj stwierdzam, że po prostu temat musiał dotyczyć ściśnięcia, może tak, zawieszenia. Musiał po prostu w którymś zakręcie bardziej mocniej usiąść na zawieszeniu i dlatego udało się ten podnóżek przydrapać. Bardzo fajnie mi się jeździło po zakrętach, choć wracając tutaj do hotelu, już po to, żeby właśnie Wam o tym wszystkim opowiedzieć, skróciłem drogę autostradą, bo stwierdziłem, że tak, w górach padało, było mokro. Ten motocykl nie jest stworzony do tego, żeby jeździć po takich bardzo krętych, bardzo yy, trochę nierównych, yy, góra-dół drogach, yy, takich bardzo krętych górskich. On lubi autostrady, a hiszpańska autostrada prowadząca właśnie z tych gór, yy, z miejscowości Berga bodajże, w miejsce, w którym teraz jesteśmy, to była jedna wielka kręta droga, naprawdę, ograniczenie do stu dwudziestu i winkle, cały czas winkle. Na tym motocyklu naprawdę robi się to rewelacyjnie. No i to ograniczenie prędkości też jest fajne, jeśli chodzi o ten motocykl, bo uwaga, w Polsce mamy jako jedyni w Europie no, najszybszą autostradę, ograniczenie do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. I jeżeli będziemy chcieli tym motocyklem jeździć właśnie z taką prędkością sto czterdzieści kilometrów na godzinę, takie realne, G P S-owskie lub troszeczkę to przekroczymy, no to wychodzi na to, że tutaj potrzebujemy na liczniku zobaczyć pewnie w okolicach stu pięćdziesięciu do stu czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Wiadomo, prędkościomierz motocyklowy trochę zawyża. Też jest coś takiego jak błąd pomiaru, więc ogólnie rzecz biorąc, jadąc te sto pięćdziesiąt licznikowe, sto czterdzieści osiem, raczej nie narażamy się na mandat i to jest taka maksymalna licznikowa prędkość, jaką możemy na tym motocyklu w miarę legalnie utrzymać w Polsce. No i wtedy w tym momencie spotykamy się z problemem. sześć tysięcy obrotów. Wtedy mamy sześć tysięcy obrotów i ten silnik zaczyna dosyć mocno mrowić. To są takie wibracje mrowiące.
Nie powiem, że one nie przeszkadzają, one przeszkadzają w czasie jazdy, trzeba po prostu je omijać. Omijać sześć tysięcy obrotów, przechodzić przez te sześć tysięcy obrotów dosyć szybko, czyli albo jechać szybciej, czego nie polecam, albo trochę zwolnić, mieć pięć pięćset, pięć siedemset, pięć siedemset pięćdziesiąt, wtedy nic się nie dzieje, jest cisza, jest, jest spokojnie. No i jedziemy sobie sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści licznikowe i też jest dobrze, też do celu bez problemu dojedziemy. Spalanie tej maszyny, przynajmniej tutaj komputerowo, licznikowo pokazało mi siedem litrów, bak dwadzieścia jeden, prosta matematyka, że jeżeli dojedziemy do oparów, to jakieś trzysta kilometrów przy takiej, powiem szczerze, bardzo mieszanej jeździe, bo jeździliśmy jak było sucho naprawdę dynamicznie, po zakrętach cały czas hamowanie, przyspieszanie, złożenie w zakręt, natomiast jak spadł deszcz, to była taka emerycka jazda deszczowa, no i na autostradzie sto dwadzieścia, czasami sto trzydzieści przy wyprzedzaniu jechałem, więc taki typowo miksowy, miksowy tryb jazdy, całkowicie pomieszany, siedem litrów. Na jednostkę ponadlitrową, to czy to jest dużo? Myślę, że tak absolutnie normalnie. No, biorąc pod uwagę, że jeszcze miałem dwa, dwa opóźniacze, czyli dwa kufry, które też przecież jakiś opór powietrzu stawiają. Muszę o tym powiedzieć, o naprawdę rewelacyjnej rzeczy, czyli Quick Shifter. Quick Shifter naprawdę jednym z najlepszych quick shifterów, z jakimi kiedykolwiek miałem do czynienia, jak nie najlepszymi. W Versysie tysiąc już było to dobre, ale w tym momencie tutaj nieważne jakie obroty mamy, jeżeli po prostu nasz silnik jakoś się kręci, a jakoś się kręci, no to musi mieć ponad te tysiąc pięćset obrotów, czyli jeżeli w ogóle się kręci, takim tak naprawdę jedziemy, to możemy zmieniać biegi w górę i w dół bez użycia sprzęgła i to jest całkowita rewelacja i te biegi wchodzą po prostu w sposób maślany, niesamowity. Działa to naprawdę świetnie i ten motocykl, no, robi to, zmianie, zmienia biegi w sposób naprawdę idealny. Też jedna ze zmian w silniku dotyczyła skrzyni biegów i zmieniono dwa biegi, piątkę i szóstkę, wydłużono je. Choć ja mam taki odbiór, że piątka, w ogóle szóstka taka jest dla mnie nadbiegiem tutaj, a piątka jest całkowicie wystarczająca do, do jazdy, do jazdy takiej w stylu mieszanym. Czyli bo, bo oczywiście autostrada, szóstkę wbijamy i jedziemy z większymi prędkościami, natomiast jeżeli mamy jechać, to możemy jechać piątką lub czwórką i ten silnik jest na tyle elastyczny, że naprawdę nie trzeba wachlować biegami i to jest naprawdę super. A, jeszcze z jakichś minusów. Co tutaj by dodać, jeśli chodzi o minusy? Powiem o plusie. Opony. Opony Bridgestone to jest ciekawe, bo Tobiasz z redakcji Jednoślada, przed chwilą tutaj rozmawialiśmy ze sobą, mówi, uciekały, uciekały mi opony, uciekał mi przód, raz się przestraszyłem, w ogóle śmiesznie, bo jeszcze wcześniej na punkcie Do robienia zdjęć też mówił o tym, że mu te opony uciekają. Nie wiem, nie mam pojęcia, o czym mówi, bo te Bridgestony zamontowane fabrycznie na tym motocyklu jako opony pierwszego montażu dla mnie są rewelacyjne. Bardzo szybko się nagrzewały, szybko, długo trzymały temperaturę, po tym nawet jak staliśmy dłuższy czas, zaczął padać deszcz, zrobiło się siedemnaście szesnaście stopni. Powiedzmy, czekałem na swoją kolej, żeby, żeby jechać pod kamerę czy pod aparat fotograficzny i okazało się, że one cały czas są ciepłe, więc no, trzymają długo, szybko się rozgrzewają i naprawdę nie miałem żadnych z, z tymi oponami problemów, serio. Jazda w zakręcie, jazda po prostej, jazdy z pasażerką wiadomo nie testujemy nigdy, ale tu jest na tyle duże siedzenie, że już widzę, że moja Monia by powiedziała, że uh, ale kanapa, ale wygodne. Więc wydaje mi się, że to też będzie bardzo fajny motocykl jako motocykl dla e, turysty, który jeździ ze swoją drugą połówką. Fajna ochrona przed wiatrem, super, że mamy tutaj, mm, że mamy tutaj handbary, mamy fabrycznie grzane manetki, tempomat, więc ten motocykl jest tak naprawdę przygotowany do turystyki. W tych wyższych wersjach jeszcze światła przeciwmgielne, kufer centralny w wersji Grand, Grand Tourer. Myślę, że więcej tutaj poprawić się nie da i Kawasaki ym, zrobiło naprawdę coś fajnego, poprawiając po prostu ten silnik i ym, dając troszeczkę więcej tego sosu w środku i tej mocy. Więc stał się to też motocykl dla jeszcze bardziej wymagających. Czy coś bym zmienił w nim? Po prostu chciałbym mieć trochę więcej czasu z nim sam na sam, żeby nauczyć się obsługi tej elektroniki. Tempomat spoko, preload spoko, nauczyć się tego, żeby można było to z zamkniętymi wręcz oczami robić w trakcie jazdy. To jest to, czego, czego mi tutaj zabrakło, ale z tego, co rozmawiałem z importerem Kawasaki na Polskę, dostaniemy jeszcze ten motocykl na, na jakieś dłuższe testy, bo wiadomo, to co ja mówię, powinniście traktować jako, jako takie pierwsze wrażenia. No co ja pojeździłem tym motocyklem? Zrobiłem nim trzysta kilometrów, pojeździłem nim raptem jeden dzień. No i to przecież jeszcze nie cały, bo słońce nie zaszło. Więc liczę na to, że ten świetny motocykl trafi do naszej, do naszej redakcji jeszcze raz i że będziemy mogli sobie nim pojeździć. Natomiast teraz taka, taki krótki skrót dla każdego właściciela Versysa tysiąc. Jeżeli masz Versysa tysiąc, według mnie, według mnie nie jest to tak widoczna zmiana, żebyś oniemiał i żebyś stwierdził, że swojego dwu-, trzyletniego, swój dwu-, trzyletni motocykl warto jest wymienić na, na, na tysiąc sto. Myślę, że aż taką tutaj rewolucją ten motocykl nie jest. Natomiast każdy, kto szuka dobrego turystycznego motocykla, przeprowadzającego cię naprawdę przez różne manowce, bo jeździliśmy też po nierównych drogach, i motocykla nowoczesnego, jak najbardziej może być to Versys tysiąc sto i poczekajcie na, na Versysa tysiąc sto, aż pojawi się w salonach, biorąc pod uwagę, że cena tego motocykla ma się nie zmienić. Tyle ode mnie ze słonecznej w tym momencie Hiszpanii. Wcześniej padał deszcz, no ale cóż, jest ciepło, więc ja się z tego bardzo cieszę.
Subskrybujcie ten kanał. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Koniecznie napiszcie komentarz, co byście chcieli, żebyśmy testowali następną razą, co można byłoby poprawić w tym filmie lub co Wam się podobało. To na pewno jest miłe, jeżeli możemy podyskutować w komentarzach. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz. Michał Brzozowski, motovoyager kropka p l.